Dziś opowiem Wam o jednej z najbardziej znanych postaci w polskich i europejskich legendach. O duchu, który od wieków straszy i fascynuje. Biała Dama. Skąd wzięła się ta legenda? Kim naprawdę była Biała Dama? I dlaczego jej postać do dziś budzi tyle emocji, również we mnie? Zapraszam do słuchania. Biała Dama to postać, która pojawia się w wielu legendach i opowieściach na całym świecie, zwłaszcza w Europie, a nawet w Polsce. Zwykle jest przedstawiana jako zjawa kobiety, która nosi białą, zwiewną suknię i pojawia się w zamkach, pałacach czy innych starych budynkach. Jej obecność zazwyczaj zwiastuje coś złego, nieszczęście, śmierć albo inne tragiczne wydarzenia. Sama Biała Dama jest postacią dość tajemniczą, a jej historia wciąż budzi zainteresowanie. Legenda o Białej Damie ma przynajmniej kilka różnych wersji. W Polsce jest szczególnie znana jako byt nawiedzający zamki i pałace, zwłaszcza te, które mają długą historię pełną burzliwych wydarzeń. W jednej z najbardziej popularnych opowieści Biała Dama to duch kobiety, która tragicznie straciła życie. Na przykład w okolicznościach zdrady, nieodwzajemnionej miłości lub nieszczęśliwego wypadku. Zdarza się, że Biała Dama okazywała się po prostu być żoną lub ukochaną szlacheckiego pana, który ją porzucił, a czasem nawet pozbawił życia. W wyniku tego mężczyzna jest nawiedzany przez jej ducha, który wraca, by szukać sprawiedliwości lub pocieszenia. Inna wersja mówi, że Biała Dama to kobieta, która zginęła podczas wojny, zmarła w nie do końca pozytywnych okolicznościach politycznych, w wyniku zdrady lub jakiejś intrygi. Po śmierci dusza tej kobiety nie może znaleźć spokoju i dlatego wciąż błąka się po zamkach, w których niegdyś mieszkała. Biała Dama jest postacią, która szczególnie mocno związana jest właśnie z zamkami i pałacami, które mają bogatą i często krwawą historię. W niektórych miejscach, gdzie niejednokrotnie dochodziło do zdrad czy morderstw, jej obecność jest tym bardziej intrygująca. W Polsce istnieje wiele zamków, które słyną z tego, że nawiedza je właśnie Biała Dama. Przykładem może być zamek w Ogrodzieńcu, gdzie podobno pojawia się duch młodej kobiety, która zginęła tragicznie. Podobna legenda wiąże się z zamkiem w Chęcinach, a także tym w Kórniku, gdzie po komnatach do tej pory błąka się najsłynniejsza polska Biała Dama, Teofila z Działyńskich.
Jednak skąd właściwie wzięła się postać Białej Damy? Tutaj znów zrobi się tajemniczo, ponieważ istnieje wiele teorii. Jedna z nich wskazuje, że jest to po prostu przejaw ludzkich lęków i tęsknoty za sprawiedliwością. Duchy, zwłaszcza te związane z tragiczną śmiercią, mogą być uosobieniem poczucia winy, niepokoju i niedokończonych spraw. W czasach, kiedy nie było jeszcze nowoczesnych środków komunikacji, ludzie wierzyli, że zmarli, zwłaszcza ci, którzy odeszli w sposób tragiczny i nagły, nie mogą znaleźć spokoju, dopóki ich historia nie zostanie wyjawiona, wyjaśniona i pomszczona. Inna teoria mówi, że postać Białej Damy może mieć swoje korzenie w folklorze celtyckim, gdzie podobne historie o duchach kobiet pojawiały się od wieków. W wielu kulturach kobieta w białej sukni była nie tylko symbolem niewinności, ale także tragedii, żałoby i żalu. Dlatego postać Białej Damy mogła pojawiać się jako symbol duszy, która nie mogła odejść z powodu niezakończonej sprawy, wypełniających ją emocji lub doznanej krzywdy. Postać Białej Damy na przestrzeni lat stała się ikoną kultury popularnej. W literaturze, filmach, a także w sztukach teatralnych pojawia się w różnych wersjach. Często jest bohaterką opowieści o miłości, zdradzie, zemście i odkupieniu. Biała Dama stała się też symbolem niespełnionej sympatii i dramatycznych wydarzeń z przeszłości. Współczesna popkultura wciąż czerpie z tych legend, przedstawiając ją w horrorach czy innych filmach, książkach, a nawet grach komputerowych. Często pojawia się jako zjawa nawiedzająca konkretne miejsca, pałace, zamki czy opuszczone rezydencje. Dzięki swojemu wyglądowi i tajemnicy, którą zazwyczaj skrywa, Biała Dama nadal jest postacią, która przyciąga uwagę i budzi emocje. Legenda o Białej Damie jest jedną z najbardziej fascynujących opowieści o duchach w europejskim folklorze i nie tylko. Jej historia jest pełna emocji, tajemnic i dramatyzmu. Choć w każdej kulturze jej wersja może się różnić, jedno jest pewne. Biała Dama pozostaje symbolem przykrych wydarzeń, niewypowiedzianych słów i niewłaściwie zakończonych opowieści. Mimo że jej postać jest mroczna i pełna grozy, jest również nośnikiem ludzkich tęsknot i lęków, które przecież każdy z nas dobrze zna. Mam nadzieję, że historia Białej Damy wywołała dreszczyk emocji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie zabiorę Was w nową podróż po niezwykłych legendach z mrocznych zakątków historii.